Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z taką talią kart, czy ta osoba, czy on, ona, osoba, o której myślicie, osoba, o którą pytacie, robi mi, macie w serduchu, robi mi na złość. Teraz sobie przejrzymy, słuchajcie, czy ta osoba robi Wam na złość. To było odwrócone. To jest w odwróceniu. A jest w odwróceniu także tak, robi Wam na złość. Przynajmniej robiła. Może tak powiem. Czas przeszły. No bo co, co z niektórymi, tak, będzie rezonowało, ale przestała, zobaczcie. Przestała po prostu, dała się na spokój, chciała wzbudzić Was zazdrość, może tak powiem. Chciała, żeby ten związek nabrał takiej, wiecie, takiej nie rutyny, tylko tę znajomość, by poszła do przodu. Wy nie chcieliście, natomiast albo nie byliście gotowi, tak, do stabilizacji i po prostu ta osoba chciała na siebie uwagę zwrócić, więc nie, przy, nie wiedziała, jak przykuć uwagę, może tak powiem. Ale po prostu dużo ciekawych rzeczy, których Wy źle odbieraliście, po prostu robiła, tak? Natomiast szczerze porozmawiać, bo nawet mogliście nie dać dojść do słowa tej osobie. Ale robiła Wam na złość ta osoba. I dalej robi. Jeżeli jesteście dalej w tej znajomości, to robi dalej i będzie robiła, dopóki nie zwrócicie na nią uwagi. Bo jej zależy tej osobie. Nawet bardziej, powiem Wam szczerze, zależy jej niż Wam. Tu widać. Wy nie jesteście pewni, czego Wy chcecie, a ta osoba jest pewna Was. Niezłe tutaj też widzę, słuchajcie, poranienie siebie nawzajem w słowach, w czynach. Tak, także robi Wam ta osoba. Jeżeli pytanie brzmi, czy ta osoba robi mi, robiła na złość. Tak, robiła Wam na złość i robi. I będzie robiła, tak jak powiedziałam, dopóki nie określicie się, nie porozmawiacie szczerze, na czym stoicie. Widzę też dużo miłości, a też dużo żalu, smutku, złości, osoby trzeciej jak zwykle. Także dobrze wiecie, jeżeli była taka sytuacja, że ktoś mieszał, dochodziły Was jakieś różne komunikaty, były doradzania, to wiecie, o co chodzi. Po prostu zazdrosne osoby, które, na której tej osobie na przykład, jakby, poczekajcie, Wam to wytłumaczę, czyli na przykład Wam na kimś zależy i Wy odbijacie drugie, drugiej koledze, przyjacielowi, przyjaciółce osobę, bo ona jest, podoba Wam się i to Wy nie, po prostu nie myślicie, a pewnie doradza dobrze, ma rację, nie? A nie pomyślicie, że ktoś może celowo to robić. Niekoniecznie musi, robił i musi, ale zastanówcie się, czy była taka po prostu sytuacja, czy były między Wami jakieś spory, kłótnie, czy coś takiego. Czy ta osoba robi mi na złość? No to macie czarno na białym, krótko, zwięźle i na temat odpowiedź, że tak, robiła i robi Wam na złość. Także co, kochani, trzymajcie się, cześć!